Siemanko, witajcie, dzień dobry, panie i panowie. Zapraszam do kolejnego odcinka Duchowość kontra religia. Duchowość i religia. Czym to się różni? Bo jak słyszymy religia, to kojarzy nam się z uduchowionymi ludźmi. Ale niestety nie zawsze idzie to ze sobą w parze. Z jednej strony mamy religię, a z drugiej strony mamy duchowość. Obie z tych stron dążą do poszukiwania prawdy. Z tym, że z tej strony mamy poszukiwanie prawdy poprzez filozofowanie, poprzez wiarę, poprzez dogmaty, poprzez system wierzeń i staramy się dojść do niej właśnie używając naszego umysłu. I myślimy o prawdzie, myślimy o Bogu, myślimy o rzeczywistości i myślimy potem, że znamy prawdę. I często ludzie, którzy myślą, że znają prawdę, myśląc, że znają prawdę, uczą innych prawdy, chociaż tak naprawdę jej mogą w ogóle nie znać. Z drugiej strony duchowość, mamy również poszukiwanie prawdy, z tym, że nie poprzez myślenie o prawdzie i filozofowanie o niej i wierzenie w prawdę, tylko poprzez jakby bardziej taką coś jak naukowa obserwacja, bez żadnego filtru narzuconego przez nasz umysł, żadnych oczekiwań, żadnych właśnie oczekiwań, które na przykład wcześniej byśmy gdzieś przeczytali czy coś. Czyste doświadczenie rzeczywistości, bez żadnego filtru umysłu. I podczas, jak już się trochę liźnie tej prawdy, to wtedy dochodzi do zrozumienia, że nie da się jej wytłumaczyć w słowach. Że prawdę każdy musi odkryć samemu poprzez doraźne doświadczenie. Więc skąd w takim razie duchowość pojawiła się w religii? I skoro jej tam praktycznie nie ma w dzisiejszych czasach, to wzięło się to dlatego, że załóżmy, weźmy takiego Jezusa, który Powiedzmy, że poznał prawdę. Całe życie szukał prawdy, był poszukiwaczem prawdy i całe życie temu poświęcił. W sumie jak można zobaczyć, jak skończył, to naprawdę całe życie temu poświęcił. I jak ludzie z zewnątrz zaczynali z nim rozmawiać i on chciał im przekazać tą prawdę, to oczywiście byli tym zainteresowani. Nagle, wiecie, poczuli dobrą energię od niego, zobaczyli, że jest pewny siebie, że mówi o wspaniałych rzeczach. I tutaj się to podzieliło ludzi na dwa typy. Jednych ludzi, którzy byli uczniami Jezusa i podążali Jego drogą, uczyli się na Jego błędach i poznawali prawdę samemu, jakby biorąc Jezusa jako przewodnika. A drugi typ ludzi wierzył we wszystko, co Jezus powiedział i myślał, że poznał prawdę. I wtedy zaczął też jej nauczać dalej. I im dalej nauczał tej prawdy, tym dalej ta prawda była bardziej zdeformowana i już to nie była prawda. I to można dać taki przykład, dam. Na przykład wyobraźcie sobie, że Michał znalazł sobie jabłko. I pierwszy raz widzę jabłko i mówię, wow, ale wspaniały owoc. I wiem, i patrzę, smakuje, jaki jest soczysty, jaki ma kolor, jaką ma barwę, jaki jest kształt, jak się czuję po tym, jak to zjadłem. Czuję się fantastycznie. I słuchajcie, wracam do domu i mówię do Marioli: Mariola, słuchaj, jadłem taki owoc, nazwałem go jabłko. I taki czerwony, smakował taki tak, taki soczysty, taki miał kształt i opisuję najlepiej jak potrafię. No i Mariola, zafascynowana tym, co usłyszała, idzie potem do znajomych na kolację i mówi na kolacji o tym, o jakim jabłku się dowiedziała i że to jabłko jest takie soczyste, takie dobre i tak się dobrze po nim czuje i w ogóle, że Michał takie widział i ona mówi o tym jabłku i oni wszyscy są zafascynowani i potem mówią kolejnym osobom i kolejnym i to jabłko potem też zmienia swoją przez to im więcej osób to powie, to oczywiście zmienia to trochę to, co było na początku powiedziane, to po pierwsze, a po drugie, no jak można komuś wytłumaczyć, jak smakuje jakiś owoc, jak ktoś go nigdy nie jadł. No to jest po prostu niemożliwe, bo to nie da się tego zrobić językiem. I tak samo jest z prawdą.
No i tutaj mamy właśnie Słowo Boże, Słowo Jezusa i prawdziwą prawdę, którą możemy sami doświadczyć poprzez doraźne doświadczenie. I to jest ta główna różnica między religią a duchowością. Wzięło się to też dlatego, że dużo łatwiej jest udawać, że znamy tą prawdę i że przyjąć ją jako coś poznanego już umysłowo, niż naprawdę szukać jej przez całe życie i ciągle ją poznawać. Bo odkrywanie prawdy często jest po prostu ciężkie, bardzo ciężkie. I dużo łatwiej jest przyjąć taki gotowy schemat <laughs> tego, co jest prawdziwe i się go trzymać. No i tak możemy zaobserwować, jak mamy dużo religii na świecie i jak dużo innych mamy prawd i jak każda prawda jest inna od innej, jak ludzie jej bronią, nawet do takiego stopnia, że powstają wojny religijne, albo że palą ludzi na stosie, gdzie od początku i to w ogóle jest <laughs> absurd, że z takich pięknych idei, z tego poznania rzeczywistości i miłości powstają instytucje, które zabijają innych ludzi w imię miłości. To jest właśnie te skorumpowanie przez umysł. A też dlaczego jest duchowość ciężka? Bo umysł jest geniuszem w odciąganiu nas od rzeczywistości, od chwili teraźniejszej, od poznawania istnienia takie, jakie jest, bez ingerencji właśnie tego geniusza umysłu, który jest bardzo cwany i znajdzie miliony sposobów, żeby was od prawdy odciągnąć, bo tutaj chodzi o jego przetrwanie. Bo jak poznajesz, jak wyłączysz umysł i poznajesz prawdę, no to dla umysłu jest jakby śmierć, dlatego to zrobi wszystko, żeby cię od niej odciągnąć. Kiedyś chodziłem do kościoła z rodzicami, kiedyś wierzyłem w Boga, ale z czasem jak zacząłem próbować... Halo, nagrywam filmik. Nie, o duchowości i religii. Tak, zadzwonię potem za jakieś 10 minut. No mówię, zadzwonię za 10 minut i pogadamy. Ale niedługo. Dobra, siema.
Wybaczcie. Tak jak już zacząłem próbować więcej rzeczy i coraz bardziej zaczynałem rozumieć więcej po prostu, jak już zacząłem być bardziej doświadczonym osobnikiem, to zacząłem zauważać, że w tych instytucjach wcale nie ma tyle radości, tyle miłości i tyle wolności. W sumie często właśnie nie ma tej wolności. Jest wiele zakazów. Straszy się ludzi przed grzechem i właśnie to bardzo mi przypomina w ogóle system, jaki jest w państwach. Te kościoły to się zrobiły bardziej po to, żeby kontrolować ludzi, a nie żeby ich kierować do tego, żeby żyli wspaniałym życiem i byli bliżej Boga. No i dlatego tak religia to jest właśnie to. I często religia właśnie od ludzi od prawdy odsuwa, bo idą w złym kierunku i zamiast samemu jej szukać, to myślą, że ją znają. No a prawda leży w każdym z nas, nie na zewnątrz. Trzeba ją poszukać w sobie. No i jak możemy zaobserwować, religia tworzy dużo podziałów, a my jesteśmy wszyscy jednością i w jedności jest siła i jesteśmy tacy sami wszyscy, jeśli chodzi o nasze dusze, a właśnie w religii jest ta separacja stworzona. Też jest czekanie wieczne, czekanie na Zbawcę, który przyjdzie i zbawi nas od tego cierpienia. A tych, na których czekamy, to jesteśmy my sami. <laughs> I sami możemy się uwolnić od cierpienia i od strachu i od grzechów. Bo to my mamy tą moc. A ewidentnie w religii, w większości religii, bo nie wszystkimi się zapoznałem, jest to pokazane tak, że my musimy czekać, aż ktoś z zewnątrz przyjdzie i nas uratuje. <laughs> No więc duchowość to po prostu obserwacja siebie, rzeczywistości i szukanie prawdy. I to jest dbanie o siebie i dbanie o życie. A że jesteśmy życiem, to właśnie dbanie o siebie, wtedy dbanie o otoczenie. No, w religii mamy wierzenia, a w duchowości mamy po prostu wiedzę, bo jak już coś się naprawdę pozna, no to nie trzeba w coś wierzyć, bo to się po prostu wie.
Ja na przykład wiem, że jestem czymś więcej niż to ciało. I na przykład z tego się wzięła też słowo duchowość, podejrzewam. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w ciągu 7 lat w naszym ciele, organizmie, w ciągu 7 lat każda komórka w ciele ulega wymianie na nową. Czyli jakbyśmy mieli tutaj słonecznego Majka, który jest 7 lat młodszy ode mnie, to żadna komórka, żadna materia nie byłaby ta sama. Więc nie jesteśmy ciałem fizycznym, nie jesteśmy materią, czyli naturalnie musimy być czymś bez formy. Tak jak duch. Duch nie ma formy. Stąd się wzięła duchowość. No i w duchowości właśnie jest ta wiedza. I wtedy na przykład wiesz, że jesteś nieśmiertelny. Że to ciało i to doświadczenie tutaj, jakie każdy nas przeżywa, to jest tylko proces przejściowy. I wiesz, że nie ma czegoś takiego jak zło i dobro. Wiesz, że wszystko jest jednością. I wiesz, że miłość jest dużo potężniejsza niż każde negatywne emocje. I jest spokój. I to są rzeczy, których nie trzeba sobie tłumaczyć, bo jak się je pozna, to się po prostu wie. I też nie mówię, że w religii, czy takim chrześcijaństwie, czy w buddyzmie nie ma oczywiście dużo wartościowych informacji, które mogą być bardzo przydatne dla nas i oczywiście doceniam wiele z nich, doceniam prekursorów, którzy je stworzyli, bo dzięki nim naprawdę ludzkość bardzo wzrosła i dużo się nauczyła, ale po prostu dużo ludzi, którzy są religijni, to po prostu poddają się wszystkim zasadom, które zostały stworzone przez Kościół czy jakąś instytucję. Zasadom, które zostały przez kogoś stworzone, a nie ma żadnych zasad poza zasadami, które są po prostu w naturze obecne, które są we wszechświecie. I jeżeli poznamy te naturalne zasady, które rządzą wszechświatem, które rządzą wszystkim, to wtedy możemy je po prostu sobie wykorzystać, zgrać się z nimi, a jeżeli nie, no to i tak one będą na nas oddziaływać, tylko na naszej nieświadomce i możemy po prostu często na nich cierpieć po prostu, bo się nie zgramy z nimi. No, tyle chciałem dodać.
No i oczywiście, skoro właśnie w religii mamy pojmowanie wszystkiego umysłem, to możecie powiedzieć: o, ale to, co ty mówisz, to jest też pojmowanie umysłem. Oczywiście, że tak. I nic, co ja w ogóle mam powiedzieć, nie może być przez was uznane jako prawda. Nikt, cokolwiek, ktokolwiek może wam powiedzieć, nie może być uznane jako prawda, o ile sami tego wcześniej albo w przyszłości nie doświadczycie. Więc wszystko, co jest na zewnątrz, to są tylko znaki, drogowskazy, dzięki którym po prostu czasami można zmienić sobie kierunek i pójść w dobrym kierunku, jeżeli się błądziło wcześniej. Ale to też trzeba samemu sprawdzić, który kierunek jest dobry. Bomba, jamba, saramba. Cokolwiek to znaczy. Dzięki za poświęcony czas. Trzymajcie się, dużo zdrówka, dużo pozytywnej energii. Jedna miłość, wolność i braterstwo. Wzrastajcie. Kciuki w górę dla was i do zobaczenia. Peace.